Mazowsze jest regionem, na którym znajduje się bardzo wiele założeń pałacowo-parkowych, starych obiektów typu młyny, typu stare zajazdy. Jest też mnóstwo obiektów sakralnych, które mają wartość zabytkową. W ramach działania priorytetu szóstego, czy to kultura, czy turystyka, ze środków europejskich staramy się wspomagać rewitalizację tych obiektów. Często tworzą, są unika- tworzone są unikalne, piękne projekty, które w sposób znaczący podnoszą wartość turystyczną i promocyjną danych miejsc. Staramy się też wspierać projekty dotyczące znakomitych polskich postaci, takich jak Fryderyk Chopin, organicznie związany z Mazowszem. Stąd dobrym przykładem takiego działania może być rewitalizacja zespołu pałacowo-parkowego w Sannikach, znanym ośrodku chopinowskim, z którego chcemy uczynić ważny punkt na trasie chopinowskiej. Związane jest to z dwustuleciem urodzin Fryderyka Chopina i rokiem chopinowskim, rokiem dwa tysiące dziesiątym. Innym przykładem mogą być mniejsze projekty realizowane przez miasta czy gminy, które polegają na rewitalizacji starych młynów, starych zajazdów po to, żeby tworzyć tam centra kultury, centra dziedzictwa, czasami bardzo unikalne, polegające na tym, że daje się zupełnie nową ofertę turystyczną, kulturalną, a przy okazji buduje się też poczucie tożsamości danej społeczności i powoduje, że ludzie są zadowoleni z miejsca, w którym żyją i dumni z tego, że mogą przywracać do świetności te relikty z przeszłości.
Znajdujemy się tutaj w, w tej chwili obok pałacu imienia Fryderyka Chopina w Sannikach. Staraliśmy się o projekt unijny, dlatego ponieważ samorząd, myślę, że żaden, żaden samorząd wiejski, żaden samorząd gminny nie byłby w stanie podźwignąć tak ogromnego ciężaru, jakim jest wyremontowanie takiego obiektu w ciągu powiedzmy dwóch lat, które są nam potrzebne aby wyrobić się na obchody rocznicy dwusetnej urodzin Fryderyka Chopina. Projekt rewaloryzacji zespołu pałacowo-parkowego, na terenie którego znajdujemy się w tej chwili, obejmuje oczywiście nie tylko remont samego obiektu pałacu, ale również rewaloryzację parku, który otacza pałac. Fryderyk Chopin przebywał w tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku w pałacu w Sannikach. Przebywał u swojego szkolnego kolegi Konstantego Pruszaka. W przyszłym roku obchodzimy dwusetną rocznicę urodzin Fryderyka Chopina. Dlatego też podjąłem starania, aby ten obiekt współprowadzić z samorządem województwa, ponieważ my jako samorząd gminny nie jesteśmy w stanie podźwignąć tak ogromnego ciężaru.
Plany moje związane z obiektem to jest cały zakres prac remontowych i restauratorskich związanych z całym budynkiem pałacu poprzez zmianę powierzchni dachowych, zmianę konstrukcji dachu, zmniejszenie zawilgocenia całego budynku, wymianę now, okien na nowe, drewnianej całej stolarki okiennej, dachowej. Poza pałacem w ramach projektu unijnego planujemy również odnowienie całej zieleni wokół, pa-, wokół pałacu. Pozostaną zabytkowe drzewa, ale potrzebne są nowe nasadzenia, utwardzenia ścieżek i dojazdów do pałacu, znalezienie miejsc parkowych dla turystów, którzy będą chcieli nas odwiedzić, nie tylko polskich, ale również i zagranicznych. W tej chwili pałac jest zamknięty, niedostępny dla turystów ze względu na bardzo silne przygotowania do remontu, który za chwileczkę ruszy. Jednakże w przyszłym roku planujemy, żeby ten obiekt był otwarty i powrócimy wtedy do tradycji, jaka jest w tym regionie i do tradycji związanej z pałacem, czyli koncertów muzycznych chopinowskich, które cyklicznie odbywają się w każdą niedzielę każdego miesiąca.
Jesteście Państwo pierwszymi osobami, które mają możliwość obejrzenia miejsca. Jest to kamień, na którym, jak legenda głosi, siadywał Fryderyk Chopin i dumał, wsłuchując się w muzykę regionu sannickiego. Przypuszczamy, że w tym miejscu zmienił swoje dzieło, zmienił tutaj rondo C-dur na dwa fortepiany.
Celem działania sześć jeden jest ochrona i zachowanie dziedzictwa kulturowego, poprawa wzrostu instytucji kulturowych oraz inne formy wsparcia przyczyniające się do poprawy usług kulturowych. Beneficjentami, którzy mogą aplikować w ramach działania sześć jeden Kultura, są między innymi jednostki samorządu terytorialnego i ich związki, stowarzyszenia, instytucje pozarządowe, kościoły i związki wyznaniowe.
Fundusze europejskie przyczyniają się do zmiany krajobrazu na Mazowszu. Tak jak tutaj widzimy, stary młyn, który dzięki dotacjom z Unii Europejskiej może stać się drugim kantorem młyńskim w Strzegowie. Eurobus, mobilne centrum informacji, odwiedził szereg gmin Mazowsza. Poprzez informację i promocję funduszy europejskich mamy nadzieję, że wielu Mazowian skorzysta z dofinansowania.
Znajdujemy się obecnie na placu, na którym powstanie w ramach złożonego projektu unijnego Centrum Kulturalno-Historyczne Kantor Młyński. Obiekty budowane w ramach tego projektu będą również służyły turystyce. Ten budynek gospodarczy, który kiedyś był nazywany Jagielnikiem, będzie po odbudowie służył jako pomieszczenie do wypożyczalni kajaków. Liczymy właśnie na ściągnięcie kamieni młyńskich czy fragmentów urządzeń do mielenia zboża. W pawilonie dydaktycznym chcemy również wyeksponować element związany z produkcją mąki, z przemiałem zbóż. Widzimy tutaj eksponaty zebrane wysiłkiem naszych pracowników gminy, jak również z mieszkańców. Eksponaty te służyły naszym dziadkom do, w życiu codziennym. W ramach tego projektu chcemy zbudować kilka obiektów, yy, takich jak yy, obiekt dydaktyczny, który będzie służył do przekazania wiedzy o przeszłości, czyli o historii tego terenu, przede wszystkim młodzieży, turystom. Następnie będzie część historyczna, która będzie się składać z dwóch y, obiektów. Będzie dobudowany drugi budynek.